Bielskie uczelnie wyższe zainaugurowały kolejny rok akademicki. Inaczej niż zwykle, z zachowaniem dystansu społecznego i uczestnictwem wirtualnym, bo z zastosowaniem przekazów online. W rejonie bielskich dworców PKP i PKS ma powstać centrum przesiadkowe oraz nowy łącznik drogowy pełniący w praktyce funkcję północnej śródmiejskiej obwodnicy miasta. Zakończyła się modernizacja basenu w budynku Zespołu Szkół Ogólnokształcących imienia Armii Krajowej przy ulicy Sterniczej 4 w Bielsku-Białej. To jedna z największych inwestycji oświatowych miasta w ostatnim czasie. Także zakończył się nabór wniosków do programu Odnawialne źródła energii dla mieszkańców Bielska-Białej. Jak zwykle na finał tematy serwisu podsumowuje prezydent miasta Jarosław Klimaszewski. Bielskie uczelnie wyższe zainaugurowały kolejny rok akademicki. Inaczej niż zwykle, z zachowaniem dystansu społecznego i uczestnictwem wirtualnym, bo z zastosowaniem przekazów online. Streaming internetowy pozwolił uczestniczyć w inauguracji nowego roku akademickiego największej publicznej bielskiej uczelni, Akademii Techniczno-Humanistycznej. My jednak z kamerą uczestniczyliśmy w inauguracji obchodzącej 25-lecie kształcenia w Wyższej Szkole Finansów i Prawa. W jubileuszowej inauguracji prócz kadry akademickiej uczelni i wyróżniających się studentów udział wzięli prezydent Bielska-Białej Jarosław Klimaszewski oraz jego poprzednik, a dziś wiceprzewodniczący Rady Miejskiej Jacek Krywult. Wśród wykładowców biorących udział w uroczystości znalazł się także długoletni pracownik naukowy uczelni dr Janusz Okrzesik, przewodniczący Rady Miejskiej Bielska-Białej. Uroczystość, podobnie jak w Akademii Techniczno-Humanistycznej, transmitowana była na żywo do internetu. W ten sposób także wygłoszony został wykład inauguracyjny. Jego autorem był profesor doktor habilitowany Jerzy Osiatyński. W rejonie bielskich dworców PKP i PKS ma powstać centrum przesiadkowe oraz nowy łącznik drogowy pełniący w praktyce funkcję północnej śródmiejskiej obwodnicy miasta. Nowoczesny węzeł przesiadkowy to urzeczywistnienie koncepcji zakładającej doprowadzenie zorganizowanego i indywidualnego transportu osobowego w te okolice miasta. Dzięki planowanej inwestycji powinno nastąpić odciążenie i uspokojenie ruchu w najstarszej, położonej bardziej na południe części Bielska-Białej.
Pierwszą częścią planu jest budowa ulicy Nowopiekarskiej, będącej łącznikiem umożliwiającym stworzenie nowego korytarza drogowego od ulicy Krakowskiej wzdłuż istniejącej ulicy Piekarskiej do ulicy Warszawskiej. Za tę część odpowiada Miejski Zarząd Dróg w Bielsku-Białej. Trwa właśnie postępowanie przetargowe mające wyłonić projektanta inwestycji. Równocześnie wspólnie ze Stowarzyszeniem Architektów Polskich miasto chce przygotować międzynarodowy konkurs na opracowanie koncepcji urbanistyczno-architektonicznej całego węzła przesiadkowego. Projekt ma uwzględniać takie aspekty jak sposób szybkiego i wygodnego dojazdu, parkowanie pojazdów na parkingach wielopoziomowych, nowoczesną infrastrukturę łączącą transport kolejowy z komunikacją autobusową i samochodową na poziomie miejskim, lokalnym, ale też dalekobieżnym. W zakres opracowania wchodzi także organizacja ciągów komunikacyjnych, budowa przykrytej kładki dla pieszych czy powstanie nowego wiaduktu łączącego rondo przy parkingu obok Sfery 1 z ulicą Warszawską. Aby zachęcić do udziału w konkursie, miasto chce zaproponować dużą pulę nagród, a główna miałaby wynieść 50 tysięcy złotych.
Konkurs mamy zamiar rozstrzygnąć do połowy przyszłego roku i dążymy do tego, żeby jak najlepszy skład architektów, zachęcamy tutaj oczywiście wszystkich do udziału w konkursie, pomógł nam stworzyć niebanalną koncepcję, która pozwoli nam na rozwój tego terenu i stworzenie tak naprawdę nowego miejsca, w którym będzie można wygodnie i w sposób jak najlepszy i najbardziej korzystny dla mieszkańców przemieścić się na różnego typu komunikację publiczną.
Szacuje się, że cały koszt inwestycji, czyli budowy węzła przesiadkowego wraz z powstaniem ulicy Nowopiekarskiej, wyniesie około 400 milionów złotych, a cały proces inwestycyjny zostanie zamknięty w okresie 7 lat. Zakończyła się modernizacja basenu w budynku Zespołu Szkół Ogólnokształcących imienia Armii Krajowej przy ulicy Sterniczej 4 w Bielsku-Białej. To jedna z największych inwestycji oświatowych miasta w ostatnim czasie. Basen ma wymiary 25 na 8 metrów 26 cm i głębokość od 95 cm do 1,35 m. Jakość wykonania i zastosowana technologia sprawiają, że jest to jeden z najnowocześniejszych tego typu obiektów w regionie. Basen był nie tylko miejscem rekreacji, ale przede wszystkim pozwalał prowadzić bezpłatną naukę pływania dla dzieci i młodzieży w pełni sprawnej, ale też tej z wieloma dysfunkcjami. Po modernizacji będzie tak dalej, ale nowoczesne urządzenia pozwalają łatwiej pomagać osobom niepełnosprawnym. Nowoczesne zaplecze z natryskami, szatniami i toaletami zdecydowanie podnoszą komfort korzystania z obiektu. Pomyślano nawet o takich szczegółach jak instalacja na różnych wysokościach suszarek do włosów, aby łatwiej z nich było korzystać uczniom o różnym wzroście. W marcu ubiegłego roku Urząd Miejski przeprowadził przetarg, w wyniku którego realizację robót budowlanych powierzono przedsiębiorstwu robót budowlanych Beskid nr 4 spółka z o.o. Firma zakończyła je 18 sierpnia tego roku. Koszt prac modernizacyjnych wyniósł 7 800 000 złotych.
Także zakończył się nabór wniosków do programu Odnawialne źródła energii dla mieszkańców Bielska-Białej. Ponad 1300 wniosków o dofinansowanie złożyli mieszkańcy Bielska-Białej uczestniczący w miejskim projekcie na dofinansowanie budowy kolektorów słonecznych, instalacji fotowoltaicznych czy pomp ciepła. Przez 30 dni na terenie ZIAD pod Szyndzielnią wyłoniony w przetargu operator projektu przyjmował wnioski od właścicieli nieruchomości w naszym mieście starających się o przyznanie grantów. Pula środków do rozdysponowania na 1000 instalacji odnawialnych źródeł energii wynosi ponad 14 milionów złotych. Miniona środa była ostatnim dniem przyjmowania wniosków. Tych wniosków było dużo, szczególnie dużo ich składano już w ostatnim okresie, czyli kilka dni przed zakończeniem ich przyjmowania.
Dokładnie te ostatnie dni były najtrudniejsze, bo rzeczywiście chętnych było bardzo dużo w tych dniach. Wcześniej, można powiedzieć, punkt nie był tak mocno obciążony. Te ostatnie dni to były jednak mocnym doświadczeniem dla punktu.
I co teraz?
No co przed nami? No, po ocenie formalnej i merytorycznej i weryfikacji tutaj przez urząd nastąpi wystawienie listy podstawowej oraz listy rezerwowej. Nastąpi to mniej więcej początkiem listopada i lista podstawowa to są oczywiście to jest lista osób, które zostały przyjęte do dalszego trybu wykonawczego w kierunku podpisania umowy dotacyjnej i realizacji całego projektu. Natomiast to istnienie listy rezerwowej służy temu, że jeżeli w toku działań niektóre z osób z listy podstawowej będą musiały zrezygnować, czy coś będą jakieś nieprawidłowości, to stworzy to szansę dla osób z listy rezerwowej.
Lista grantobiorców zostanie ogłoszona na początku listopada. Panie prezydencie, rok akademicki zainaugurowany, bielskie uczelnie, zresztą tak jak chyba wszystkie prawie w Polsce, online'owo to robią.
No tak, zwłaszcza teraz w tym okresie, kiedy jest kolejne nasilenie, no nie jest to nic zaskakującego, ale najważniejsze, że uczelnie startują, że edukacja na poziomie wyższym również w naszym mieście będzie funkcjonowała. Mamy tych uczelni, no jedną oczywiście państwową, Akademię Techniczno-Humanistyczną, ale też są szkoły prywatne cieszące się całkiem dobrą opinią i mają to niezłe osiągnięcia i miejsca w rankingu. Na pewno to zdalne nauczanie, bo wiemy to chociażby po szkołach naszych, to nie jest ten creme de la creme dydaktyki. No ale w tych warunkach w zasadzie nie ma wyjścia. W zasadzie im wyższy stopień nauczania, tym efektywność zdalnego nauczania wyższa, a studia jest to najwyższy poziom. Także trzymamy kciuki, życzymy i wszystkim senatom uczelni, studentom dobrego roku akademickiego i wielu sukcesów.
Miasto szykuje się do bardzo dużej inwestycji. Zanim to się stanie, trwa przetarg w Miejskim Zarządzie Dróg na Nowopiekarską, a miasto jako miasto szykuje się do ogłoszenia konkursu architektonicznego.
Tak, to jest no, dziejowe przedsięwzięcie, jeżeli ono się uda. Ale żeby się udało, bo może się udać tylko wtedy, kiedy pozyskamy na to środki zewnętrzne, liczymy tu na środki z Unii Europejskiej, no ale muszą być projekty, bo te projekty dopiero jakby dają nam możliwość startowania o te środki. Jest to inwestycja w przyszłość, zarówno w jednym, jak i w drugim wypadku. Tutaj MZD ogłasza już trzeci przetarg, bo jednak te ceny wcześniejsze były nie do przyjęcia. Mam nadzieję, że teraz się uda. A tutaj konkurs architektoniczny na centrum przesiadkowe to ma rozwiązać no, na lata jakby cyrkulację komunikacyjną w naszym mieście, szczególnie w Śródmieściu, które chcemy z czasem odciążyć. Oczywiście, jeżeli to wyjdzie. Ale konkurencja na tym rynku przecież o te pieniądze unijne jest, ale stajemy w szranki i będziemy walczyć.
Tymczasem mniejsza, ale jeśli chodzi o tę kategorię, to i tak bardzo duża inwestycja. Modernizacja basenu w szkole, zespole szkół ogrodniczych, zespole szkół ogólnokształcących imienia Armii Krajowej przy Sterniczej 4, basen 25 metrów, ale to basen, jakiego chyba w okolicy nie ma.
Tak, no wszystko, co robi się już nowocześnie, jest zawsze lepsze od tego, co funkcjonuje już parę lat. Ten basen przecież był eksploatowany wcześniej 20 lat, został nieco pogłębiony. Kubatura tej hali została powiększona, są nowe toalety, wszystko jest przystosowane. Właśnie to jest tam w pełnym wymiarze do osób niepełnosprawnych, łącznie z windą do przesadzania osób, które tego potrzebują. Myślę, że to bardzo dobry dzień dla tej szkoły i dla miasta, a przede wszystkim dla dzieciaków, bo będą tam trenowali pływacy, ale też będzie rehabilitacja dla tych, którzy tego potrzebują. I cieszę się, bo w ciągu roku udało się ten basen wykonać, a sama dokumentacja i projektowanie trwa półtora roku. Także wchodzimy w taki czas, gdzie wykonanie czegoś trwa dłużej niż przygotowanie do tego papierów, ale to na inną historię opowieść.
Zakończył się nabór wniosków do miejskiego programu Odnawialne Źródła Energii dla mieszkańców Bielska-Białej.
W ostatnich dniach bardzo duże kolejki. Program naboru trwał 30 dni, jednak bielszczanie chyba na ostatnią chwilę niektórzy sobie to odłożyli.
Nawet nie niektórzy, stosunkowo wielu, ale tutaj też kolejność zgłoszenia nie grała roli. Będzie ten uzysk jakby energetyczny oceniany, czyli ekologiczny i bardzo dobrze. I według tego będzie to punktowane. No i ci wnioskodawcy z największą ilością punktów mogą zainstalować z dużymi dopłatami te instalacje. Mówimy tu o pompach ciepła, solarach oraz fotowoltaice.